Zaawansowana terapia. Ale inne misje, stary. Jest ten. Zbierz dzieci Boga. Co to są?
Jakieś dziwne ikonki widziałeś?
Mhm. A tam było silniejsi przeciwnicy napisane. Chyba. Ty, coś trzeba robić. Brama wykrywa hałas. Kucnij, debilu.
Antidotum. Ej, dziecko jest u mnie.
No kurwa, wiem przecież.
Aha.
Nie godaj, że ktoś to słyszał. Ja pierdolę, jaki ten sznur jest długi. Ten kabel. Kaj on kiedy miś? Do wana! Ja pierdolę, stary. Czaisz kidosy do wana podpierdalamy.
Ej, zamknęło mnie!
Haha, kucnij zjebie. Normalnie kidosy do wana, stary.
Kurwa, myślę, że spadłem.
O kurwa, wiertara.
Serio?
Ej, uwaga! Tu jest Krzykuś. A tu jest kurwa pobite gary. Kuba, ja pierdolę! Uruchomiłeś tego śmiecia. Ty, tam jest pizza.
Idzie mnie. Ej, odepnij ją! Ma, Mati, wiesz, ja ginę, ona ściąga trzy, trzy te kreski.
Co ty pierdolisz? Ja zaraz zdechnę. Tu jest ka- cable. Ale ja nie mogę go ogarnąć. Siema.
Jest, unikaj jej.
When I was little, the other children never looked for me.
Nie idź tu.
Pierdolę. X L H P!
Nie idź tu!
Mati! X L H P!
Kaś ty kurwa jest!
Na górze. Odnawia mi się leczenie do jednego paska.
No bo tak jest.
O, dzięki.
O ja pierdolę, piksel. <gasps> Aha, ja pierdolę. Goofy ja. Dobra, trzeba Kidosa do wana wziąć.
Wiertara jest u mnie.
Ona na mnie się skupiła. Goni mnie. Szmatę. I do wana.
Nie idzie tu, nie idzie tu.
Z Kidosem do wana. O kurwa, Rubson! Aha, i my mamy w takich wa...
Pobiegł za tobą?
Co to było?
Bo ja widzę i dzieciaka za niego. Gdzie jest pan?
Kucaj, kurwa, bo Rubson przyjdzie.
Gdzie jest pan?
No debilu, zaznacza się. <laughs> Ty jesteś upo, upo. Dobra, Kidos do wana, Kidos do wana.
Rupert do nas biegnie.
Stary, jak prawdziwy te, jak, jak prawdziwi porywacze. Aha, no ta zapomniałem.
Kurwa, do niego idziemy. Czemu kurwa tu Rupert? Ona góra.
Czekaj! Kurwa, zbieram rzeczy, debilu, a ty później łazisz i... Nie, nie mam leczenia. Cofnij się, kurwa!
Jest tutaj.
Na chuj się patrzysz. Dobra, jest Kidos. Wypierdalaj, Kubiks. Bo ci przypierdolę. Debil.
Ja pierdolę, ja nie chcę jebał.
Kurwa, on, ej, on jeden H P zabiera. No bo mi zajebał.
Gdzie to pana szło?
Y. Dobra, ja go odciągam. No musisz iść na dół, kurwa.
Dobra, widzę jak. Jakbyś do mnie poszedł, bo tutaj
No nie mogę, bo ja z nim biegam, stary. Ale zaraz go gubię.
u mnie Rupert.
Gubię go.
Ja pierdolę, się ciebie wystraszyłem.
Muszę się uleczyć, bo się, jak się zjebałem, to trochę mi H P zabrało. Kurwa, dawaj to, bo ja adrenalinę wziąłem. Dawaj tego Kidosa!
To moje dziecko!
A, no ta brama.
Idzie tu. Nie trafiłem w niego ogłuszeniem!
A! Widzę! Umieram!
Ja też. Nie trafiłem.
Kurwa, na chuj biegasz.
Bo chodzi za mną.
O, matko bosko. O!
Bandaże!
Idziesz? Ja nie mam żadnych itemów. Nie biegnij, debilu, bo ci się zamknie. Ty jesteś rozjebany. Guzik od Kidosa kliknięty. Wiesz? Dup ci ma jak w dupie.
Chuj to ma.
Stary.
Nie goni wiertara.
Ty jesteś kurwa onkły. Kurwa, nie wiem, przecież ja jestem przy schodach. Ale ta pizda mnie goni. Kurwa! Aaaa! Umieram.
Lecie zostało. Picza.
G G. Jak ten. Dobija mnie pizda, ale ze mnie wypadnie ten, ze mnie wypadnie strzykawa.
Zdechłeś?
O, o.
Zdechłeś?
Ona stoi przy mnie, nie. Dobija mnie drugi raz, ja pierdolę.
Ja zdycham. Ja zdycham.
Kaczka.
Ja.
Pierdolę, umrę. Ja nawet nie mam H P.
Ogłuszona.
Spierdalaj, Jakub, spierdalaj.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Ja się o, o, u, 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 uleczyłem się aparaturą jak coś. Kurwa, oby tu nie ma flaszki. Ja pierdolę, leżysz?
Ale masz całe.
Mam trzy. Haha, debil! <laughs>
Siusiak.
Ty, a to na nim się też ładuje? Patrz. Widzisz to? Ej, myślałem, że to na niego nie działa.
Mati,
Nie mogę.
Zajebałem mu. To zapomniałem, że ta brama się zamyka, nie?
On tu nie wchodzi jak coś. Chyba nawet nie może.
Niestety.
O kurwa, Kuba! Ja pierdolę.
No kur...
A on tu nie idzie nawet.
Jak nie idzie, jak jest u mnie? Nie dawaj fake info.
Ja nie widziałem. On schodzi na dół, zbiega na dół, patrz. O ja pierdolę.
Zajebiście, kurwa, do mnie idzie. Do mnie idzie!
Ty to biegaj z nim. Nie, nie idź tu! Ty kurwa debilu, kidos tam jest. Jak ja cię... Jak ty mnie wkurwiasz!
Szmata.
O, co on poszedł? Dobra, idę.
Widzisz, to dzięki mnie. Byłaś tutaj.
Dzięki tobie to mamy kurwa upośledzenie piątego stopnia, ale dobra.
Pusia tam wyszedła. Rupuś! Za tobą idzie.
Nie bij mnie! Jestem z gangu Rodrigueza!
I wiertara. Za tobą lecą. Za mną. Mati! Mati! Mati!
Ja pierdolę! Jesteś? Bro, trzydzieści cztery T, pół godziny, kurwa. Odwołaj autopsję? Przecież to już było taka misja, ale to jest chyba trudniejsza. Dobra. Czekaj, to jest tak. Gwiazda, księżyc i trefl?
Idziemy do trefla?
No. No wypierdalaj stąd, bo kurwa...
Gdzie do ciebie?
No kurwa, tu jest trefl jebany, Jakub, weź go. Weź tego kondona.
Zajebał mi. On bierze półtorej ten.
Weź, weź tego kondona.
Chodź tu.
Ja pierdolę, jak on zapierdala, co jest?
Dobra, idź, idź z nim, idź z nim, idź z nim.
No idę, idę. On kurwa biega jak pojebany. Jaki on jest szybki, co jest? Chuju.
Mam kluczek.
Kurwa, nie mam przejścia, rozjeb to. Ty, bo on... Dobra, na mnie jest śmieć. Ale nie mam znowu przejścia.
Mam, mam kluczek coś.
O kurwa. Puść mnie! A mi nie wziął, mi, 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 mi nawet jednego paska nie wziął.
Wsadziłem klucz.
Dobra, wsadziłeś ten klucz?
Tak.
Spoko, chłop się mieli.
Chodź teraz. Kurwa właśnie jest tam.
Kucnij, debilu. No, przy nim można kucać, dałnie. Bo to jest ten ślepy Rupert. To idź. A idę do tego tu.
Księżyc.
O, no to bierę.
Ja zobaczę to, co to jest.
Czy ktoś się wpierdolił do mnie?
Nie, to ja otworzyłem. Serce, to nie, to niepotrzebne, ale ja odkryję, żebyśmy się nie zgubili przez tego krzykusia skurwiałego. Tego nie po...
Zajebało mi coś!
Kurwa, Kuba! Pomóż! Kurwa, ten Rupert jest niebezpieczny.
Kurwa, ja z rękawicą
On wali rand w, w randomowe miejsca, także nie... Dopóki cię nie jebnie, to się nie bój. Klucz dać.
Kurwa, trzęsie mi się pad.
Kuba, spierdalaj!
Zajebał mi! Dwa H P bierze.
No mówię ci, spierdalaj. A tu jest krzykuś jeszcze. Potrzebujemy!
Tak jest. Rura.
Na chuj biegniesz? Kurwa, i krzykusia uruchomiłeś, debilu. Na chuj, kurwa, biegosz?
No chodź tu, kurwa.
No już, imbecylu. Ostatnie ciało do tego, do mielonki i spierdalamy stąd.
A wychodzi tutaj chuj. Ja pierdolę.
Ty, bo on cię napierdalał. Chodź, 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 chodź.
Mati, pomóż. On dwa H P mi wziął. Kurwa, nie
Ty, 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 ty. Wy, wypierdalaj. To nic nie dało. Baś!
No kurwa, ja tu miałem wejść!
Jest. Trudno.
<laughs> Kurwa, ja tam miałem wejść, on mnie jeszcze najebał!
<laughs> Ej, stary, patrz, trzynaście minut, kurwa, rekord chyba świata.